Ok, to jest teraz krótki test mojego przygotowania multimedialnego do wyjazdu na Vätternrunda, do nagrania relacji. Kamera, którą będę nagrywał, to jest Insta360 X5, a jeżeli chodzi o dźwięk, to będę nagrywał przy pomocy mikrofonu DJI Mic Mini, który mam tutaj pod kamizelką i nałożonego mam na niego takiego dead cata, czyli te futerko, które ma chronić przed podmuchami wiatru. Hej, tak. Tak więc myślę, że relacja może wyjść całkiem fajnie. Nagrywam w 8K, nie będę nagrywał w 5.7K, które ma opcję nagrywania w aktywnym HDR. Próbowałem tego i jakość moim zdaniem obrazka ona jest troszeczkę za niska. Tak bym mógł ja się cieszyć z edycji tego materiału. Tak więc olewam to, że będę miał mniej informacji w jasnych i ciemnych partiach obrazu. Jeżeli chodzi o przygotowanie sprzętowe, no to tarmak już przeszedł ostatnią modyfikację. Kierownica jest wymieniona na karbonową wersję Aero od Speca w szerokości 380. Dołożyłem ratchet 54 do piasty DT 370 i opony wymienione są na Specialized Mondo w szerokości 28 i jest to setup tubeless, czyli jadę bez dętek. Tubolito mnie trochę zawiodło w tym rowerze, muszę powiedzieć. Troszkę mnie to rozczarowało. Jeżeli chodzi o przygotowanie mentalne, no to cieszę się na wyjazd, cieszę się na odskocznię od pracy. A jeżeli chodzi o przygotowanie fizycznie, no to czuję się stary, gruby i że mnie boli. Bolą mnie rzeczy. I tak to wygląda. Trzymajcie za mnie kciuki.